Miniony rok dla marki Toyota w Polsce to wyjątkowy rok. Chodzi o to, że w dziejach Toyoty nie było jeszcze takich 12 miesięcy, w których wprowadzono by do salonów sprzedaży aż 7 nowych modeli. A w minionych 12 miesiącach tak się stało. Największy z nich to Camry. Camry, która zastępuje znaną Toyotę Avensis, a także Camry, która gościła przed wieloma laty w polskich salonach sprzedaży. Teraz będzie jedna Camry w jednym nadwoziu i tylko z napędem hybrydowym. Trzy spośród tych 7 nowości Toyoty to Corolle. Nie będzie już Aurisa, będzie tylko Corolla jako hatchback, tylko pięciodrzwiowy, jako sedan i jako kombi. Corolla nie tylko zmieniła nazwę, nie tylko zmieniła sylwetkę, ale także pojawiły się nowe napędy, w tym wersja hybrydowa z silnikiem dwulitrowym spalinowym. Pojawiły się także nowe elementy wyposażenia, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, w ramach pakietu Toyota Safety Sense. Mówiąc o tegorocznych nowościach Toyoty, nie można oczywiście zapomnieć o nowej RAV4. Ten wiodący SUV w swojej kategorii na rynkach europejskich jest już produkowany w czwartej generacji, oczywiście z unowocześnionymi napędami i z dużo bogatszym niż poprzednik wyposażeniem z zakresu bezpieczeństwa i komfortu. Listę nowości Toyoty uzupełniają jeszcze trzy modele. Nowa Supra, CHR oraz Pro Ace City. I jeszcze jedna rzecz, mówiąc o nowościach w salonach Toyoty, ważna podkreślenia, mianowicie rezygnacja z silników wysokoprężnych i doskonalsze hybrydy czwartej, a jak niektórzy mówią, nawet piątej generacji. Ta szeroka gama modeli Toyoty pozwala na zaspokojenie bardzo zróżnicowanych oczekiwań kierowców.